Witajcie, Michał z tej strony. Dzisiaj zaprezentuję Wam Mini Countrymana według mnie w genialnej konfiguracji kolorystycznej. Jeśli chodzi o wyposażenie również nie ma się czego wstydzić, jeśli chodzi o ten konkretny egzemplarz. Auto pochodzi z 2020 roku, 21 rejestracja, ma bardzo niewielki przebieg, bo tylko 28 tysięcy kilometrów. Bardzo fajny kolor tutaj, szary metalik. Z przodu mamy również lampy w technologii LEDowej, światła dzienne w technologii LEDowej, czujniki parkowania. Bardzo fajnie to jest z linią dachu, komponują się te relingi dachowe, lakierowane w wysoki połysk z tymi czarnymi felgami, tutaj z dodatkami, listwami progowymi, tutaj z pakietu Alfor. No bardzo ładnie to wygląda. Tutaj również ten element jest lakierowany w czarny połysk, jak również lusterka. No to powoduje, że po prostu to auto ma jakby taki smak. No jest to bardzo fajna konfiguracja, według mnie oczywiście. Niski przebieg 28 tysięcy kilometrów. Tutaj auto było kupione w naszym salonie, serwisowane. Jest w tym momencie po dużym serwisie olejowym z filtrami, świecami. Pokażę Wam to na komputerze. Bardzo fajna konfiguracja. Tutaj opony letnie Pirelli, rozmiar 17 cali. Tak prezentuje się linia boczna. Relingi dachowe, czarne felgi. Naprawdę robi to robotę i wrażenie. Mamy również tutaj funkcję dostępu komfortowego. Możemy sobie bezkluczykowo otworzyć, bez użycia kluczyka otworzyć sobie i zamknąć drzwi. W tylnej części mamy lampy w technologii LEDowej, tutaj imitujące brytyjską flagę, bo jest to wersja poliftowa. Mamy również kamerę cofania, no i tutaj też ładne listwy lakierowane w wysoki połysk. Klapę również możemy otworzyć za pomocą nogi, co Wam teraz zademonstruję. Tutaj od nowości jeszcze zabezpieczenie listwy progowej jest nienaruszone. Bardzo pojemny bagażnik. Zwróćcie uwagę na stan tutaj tapicerki. Dla wielu będzie na pewno zaskoczeniem dno bagażnika. Może Wam oddalę to. Zwróćcie uwagę, to jeszcze spokojnie dwie walizki na samolot do luku bagażowego wejdą. Także naprawdę Pakowny samochód, tutaj będzie to dobrze widać. Jeśli chodzi o stan plastików tutaj, tu mamy funkcję zamykania, otwierania klapy bagażnika. Tak to wygląda. Piękna konfiguracja. Co myślicie? Jak coś napiszcie w komentarzu odnośnie tego konkretnego egzemplarza. To przejdziemy sobie może do środka, bo fajne tutaj mamy też wyposażenie. Fotele tutaj standardowe, materiałowe. Bardzo łatwe wsiadanie, troszeczkę auto wyższe przy tych fotelach. Genialne wsiadanie, komfort. Mamy również tempomat na pokładzie, oczywiście Bluetooth, przygotowanie do Apple CarPlaya. Pokażę Wam kamerę cofania. Doskonała jakość. Tutaj pokazuje nam linię, w którą stronę auto zmierza, czy się zmieścimy, czy nie. Bardzo fajne rozwiązanie. Mamy asystent parkowania, także auto też może samo zaparkować. Jeśli chodzi o guziki, mamy tutaj wszystkie dostępne opcje. Mamy podgrzewane fotele, mamy podgrzewaną przednią szybę elektryczną, tylnią szybę, dwustrefową klimatyzację, automatyczna oczywiście, zasięg, przebieg, przepraszam, 228 tysięcy kilometrów, to jest zasięg 49 kilometrów, jeśli chodzi o paliwo. Nie ma to znaczenia większego. Mamy również tutaj oświetlenie ambientowe w drzwiach. Zwróćcie uwagę, możemy sobie to zmieniać. Tutaj mamy piękną taką listwę w kolorze szarym. Wnętrze, jak i kierownica praktycznie w doskonałym stanie. Tutaj niewielki przebieg. Ekran oczywiście jest też również dotykowy. Mamy również nawigację satelitarną. Tutaj te ringi możemy również zmieniać kolory. Wejdziemy sobie w historię, Wam pokażę, jak to wygląda, jeśli chodzi o serwis. Pełna historia serwisowa. Kod dealera 35140 to jest nasz kod dealera. Tutaj auto wyjechało w naszym salonie 4 maja 2021.
Przy 13 tysiącach kilometrów był wymieniany olej silnikowy mikrofiltr, nie przy 30, jak to nieraz bywa. Później przy 26 było okładziny hamulcowe z tyłu, płyn hamulcowy. No i teraz u nas był wykonany w lipcu, 15 lipca, duży serwis. Zwróćcie uwagę, olej silnikowy, kontrola pojazdu, mikrofiltr, filtr powietrza, świece zapłonowe. Także auto gotowe do drogi. Wykonany został serwis. <clears throat> System bezpieczeństwa. Mamy tutaj z przodu sensor informujący nas o możliwym ostrzeżeniu, możliwej kolizji tutaj drogowej z interwencją hamulca. Fajnie jest to pokazane na obrazku, jakieś auto hamuje. No i tutaj system nas informuje o możliwej kolizji. Także jak sami widzicie, bardzo fajne auto. Jeszcze z takich dodatków mamy czarną podsufitkę z tymi tutaj dodatkami zewnętrznymi, czarna podsufitka. No pięknie to wygląda wszystko. Jeszcze może tylnia kanapa, bardzo szeroka, obszerna. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy nawiewy z tyłu, to ważne. No zapewnia to lepszy komfort jazdy, złącza 2 USB. Tutaj również fajne podświetlanie nóg. Tutaj oparcie tylnych foteli, zwróćcie uwagę, tutaj chyba jakieś dzieci no nie jeździły, przynajmniej nie ma śladów zużycia. Oczywiście <clears throat> isofiksy na pokładzie. Jest to wersja pięcioosobowa. Także zapraszam do kontaktu, do zakupu. Trzymajcie się, cześć.
Powiem tak, dzień dobry, tutaj Beata Grzech.